Jeśli chcecie szybko i tanio kupić coinsy oraz otrzymać 5% zniżki, zapraszam na stronę FIFA Coins Club. Link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w otwieraniu paczek za 50 tysięcy coinsów. Jak wiecie, na każdą osobę przypada tylko dwie paczki. Ale od czego jest PlayStation 4, na którym można tych paczek otworzyć mnóstwo? Ja mam założonych kilka kont, następnym razem będzie ich więcej, także na razie otworzymy tylko albo aż 8 paczek. Otworzyłem dwie na PC, nic nie wypadło, to zrobiłem poza nagraniem, a 8 paczek otworzymy sobie już na PS4 na czterech kontach, także po dwie paczuszki na każde konto. No i zobaczcie, Yaya Touré i Aguero to dwaj zawodnicy, którzy zostali sprzedani. Tutaj jeszcze Aguero nawet się nie sprzedał do końca, także czekam, aż pójdzie, jego cena spada, także zobaczymy, czy uda mi się go teraz sprzedać. Przed nami paczki za 50 tysięcy na moim głównym koncie, na którym gram FIFA na live'ach, także pierwsza paczka przed nami, później przełączę się na kolejne konto i tam otworzę dwie następne paczki. Wszystko się nagrywa, co w środku? Schweinsteiger i Ronaldinho, jeszcze do tego Sania, Remi, naprawdę fajna paczka. Zobaczmy, ile kosztuje Schweinsteiger. Porównaj cenę, Schweinsteiger 50 tysięcy, paczuszka się zwróciła. Jest dobrze, także wysyłam go tutaj sobie na listę transferową. Sanię też może wyślę sobie, a niech będzie. Remiego na pewno, Montoya, Blind, dobra. Poza tym Griezmann jeszcze może coś będzie kosztował. Reszta leci na Quixel i przed nami jeszcze jedna paczuszka. Oby było w środku coś równie dobrego jak Schweinsteiger. Chcę trafić jakiegoś zawodnika, który przynajmniej zwróci mi tą paczkę. Zobaczmy w środku De Gea. A, już widziałem, kurczę, Manchester United. Myślałem, że to jakiś fajny zawodnik. Diaby, Douglas, no. O, trafiłem Bendtnera. Okej, paczka się zwróciła. No dobra, następne konto, przed nami kolejne dwie paczki. Tamta jedna się zwróciła, jedna już nie, no ale zobaczmy, co będzie w tych dwóch. Proszę, żeby ktoś dobry. Hamsik, serio, Hamsik i Klisi, Benteke. No ta paczka zdecydowanie się nie zwróci. Pogba jeszcze, no może na Pogbie trochę zarobię. De Bruyne też troszkę może kosztować. Benteke, a tutaj jeszcze ten kebab. No ta paczka na pewno nieudana. Dobra, proszę. Jej, coś dobrego. Otwieram padzikiem pozdro pocisk, może on będzie szczęśliwy. Motta, serio, Motta. I znowu Klisi. Co wy nie macie innych zawodników? Krychowiak też widzę i Santana. Przepraszam. Lipa.
Dobra, mamy następne konto, tym razem jesteśmy na paczkowej ruletce. Dwie następne paczki, przepraszam. No i proszę, dajcie kogoś normalnego. Inform Long! Tak jest, ale on nie jest zbytnio drogi. Inform Long. Nie wiem, ile kosztuje, ale wątpię, że był wart przynajmniej 50 tysięcy. Chociaż statystyki ma naprawdę bardzo fajne. Zobaczmy tutaj jeszcze Biabiani, Grosicki, znowu Polakami wysypało. Lennon, Bedimo. Okej, no to otwieramy jeszcze jedną na tym koncie. No dobra, jeden inform jest, ale słaby inform. Wolałbym Müllera. Kurczę, Adler, serio Adler i Quaresma, Young. Przecież oni w ogóle nie są praktycznie nic warci. Nie, nie. Aj, kolejne paczki się nie zwracają. Okej, ludzie, ostatnie konto, ostatnia szansa. I ostatnia paczka, ostatnie dwie paczki. Mam jeszcze piąte konto, tylko na tym koncie piątym mam tam właśnie czysty Ultimate Team, więc tamto konto zostanie nieruszone, tam już nie będę otwierał tych paczek za 50 tysięcy, bo tam gram bez końców. Także dwie ostatnie paczuchy przed nami. Co oni mi tu podmieniają coś? Ja chcę otworzyć tą paczkę. Tą paczkę no tak, tą, a nie tamtą za... Nie wiem, 30 kami chcieli wlepić za... No, co? Julio Cesar. Serio, Julio Cesar jest najlepszym zawodnikiem, jaki jest w tej paczce. Naprawdę. No niech was szlag. No dobra ludzie, ostatnia paczka przed nami. Niech się dzieje, co się ma dziać. Póki co jestem na minus, nie mam Aguero, nie mam Yaya Touré, nie mam składu i nie mam dobrych paczek. I to jest jeszcze Eniyama, który podsumował to wszystko. Ja pierdzielę, nie mam pytań. Trafiłem jednego Informa i Schweinsteigera i to by było na tyle, jeśli chodzi o 8 paczek za 50 tysięcy. Jeszcze trolla Hazarda mi dają. Niestety u mnie nie pykło. Mam nadzieję, że wy mieliście więcej szczęścia, także widzimy się kolejnym razem w następnym Happy Hour. Miejmy nadzieję, że w końcu coś się uda fajnego trafić. Trzymajcie się, na razie i piona.